Pewna rodzina zaczęła ustawiać szopkę na swoim podwórku przed domem. Wszyscy przynosili małe figurki, aby umieścić je w tej szopce. W końcu wszystko było już na swoim miejscu. Maria, Józef, dzieciątko, żłobek, aniołki, pasterze, zwierzęta. Scena pełna pokoju, radości, miłości. Wtedy, wtedy mały Scott wyszedł, niosąc jedną ze swoich ulubionych zabawek. Zaciekłego tyranozaura Rexa, króla dinozaurów. Była to jedna z tych zabawek, e, które można nadmuchać, a więc w porównaniu z innymi postaciami w tej szopce była po prostu ogromna, górująca nad nimi wszystkimi. Na pewno nie było to coś, co można było włożyć do tej szopki. Jego tata powiedział, próbowałem mu powiedzieć, Scott, musisz to zabrać, bo to nie pasuje do tego miejsca, to nie ta scena. Dinozaury istniały tysiące lat przed tym, kiedy małe dzieciątko Jezus przyszło na świat i po prostu do tej szopki nie pasuje. Ale mały Scott nalegał, więc w końcu umieścili go za wszystkimi innymi postaciami. Tego wielkiego, wściekłego dinozaura, górującego nad żłobkiem i całą resztą. Po czym tata stwierdził, kiedy się odsunęliśmy i spojrzeliśmy na cały ten obrazek, dotarło do nas, że być może ten dinozaur mówi więcej, niż nam się wydawało. Bo tak to jest, że w czasie świąt są słowa i obrazy, które są szczególnie często używane. Często je słyszymy, pojawiają się wszędzie, w piosenkach, w gazetkach reklamowych, w telewizji. Często do tego pisane są taką grubą, ozdobną czcionką słowa, które przywołują uczucia. Konkretne, silne uczucia, pozytywne uczucia.
To słowa takie jak pokój, prezent, dar, narodziny, dzieciątko, anioły, światło, ciepło. Czujecie to ciepło w środku, jak mówię te słowa? A co powiecie na słowa śmierć, ucieczka, brutalność, strach? Prawda jest taka, że dla wielu święta być może od dawna, a może szczególnie w ostatnim czasie niosą nie radość, a ból, strach. I to są słowa, które górują nad ich szopką, jak ten wielki, straszny dinozaur. Dzieci chorują, ludzie tracą pracę, a nawet umierają, muszą opuścić swój dom i uciekać przed wojną. Trudne historie i trudne doświadczenia nie biorą urlopu w czasie Bożego Narodzenia. W sumie nie powinno nas to dziwić, bo nawet pierwsze Boże Narodzenie nie było idealne. Pośród wszystkich cudów i radości było wiele trudności, wiele kłopotów i cierpienia. W Bożym Narodzeniu jest ciemna historia. Pomiędzy całym radosnym świętowaniem i wszystkimi historiami o pasterzach i aniołach. Historia, która pokazuje, że jednak nie jest tak, że Jezus przychodzi i od wtedy wszystko już na ziemi jest fajnie. Choć bardzo byśmy tego wszyscy chcieli. Jezus, który przychodzi na świat, wcale niekoniecznie zmienia wszystko od razu. Nie tylko kiedy patrzymy na świat ogólnie, ale być może pozwoliłeś, by Jezus narodził się w twoim życiu i okazuje się, że nie wszystko zmienia się od razu w tym naszym życiu, tak jakbyśmy tego chcieli. Historia świąt pokazuje, że w Bożym Narodzeniu oprócz radości i pokoju jest też ból i walka. I to jest właśnie nasza dzisiejsza historia. Historia z Ewangelii Mateusza z drugiego rozdziału. Tydzień temu czytaliśmy pierwszych dwanaście wersetów tego, tego rozdziału, gdzie mędrcy ze wschodu prowadzeni przez gwiazdę przybyli do Jerozolimy, do króla Heroda, a więc tego strasznego dinozaura tej świątecznej historii. Donieśli mu, że oto jest, oto narodził się jakiś nowy król żydowski.
Więc wieść o nowym królu raczej nie ucieszyła Heroda, bo przecież to on był królem. Swój tytuł król żydowski otrzymał od cesarza, a właściwie wywalczył go licznymi intrygami i spiskami. Jednak na początku ten tytuł był jedynie tytułem tak naprawdę bez większego pokrycia, który niewiele znaczył, bo chociaż nazywano go królem, to przecież nie miał swojego królestwa. Herod sam musiał zapracować na wszystko i sam musiał stworzyć sobie to swoje królestwo, odbijając Judeę oraz Jerozolimę z rąk Partów. Być może cesarz miał nadzieję, że mu się nie uda. Myślę, że inni też mieli taką nadzieję, ale on wbrew wszystkim i wbrew wszystkiemu zrobił to. Herodowi się udało. A potem zaczął budować swoje królestwo. Okazało się, że był wielkim budowniczym, a skoro chciał żyć jak cesarz i być tak wielki jak cesarz, to chciał też mieć to, co cesarz, a więc budował sobie siedem pałaców, siedem teatrów, z których największy mógł pomieścić dziewięć tysięcy pięćset osób. Budował też stadiony. Na jednym z nich mogło pomieścić się trzysta tysięcy widzów. A największym jego osiągnięciem była budowla, która została ukończona długo po jego śmierci. Była to świątynia w Jerozolimie. Mimo że był wielkim budowniczym, nie był lubiany i nie był popularnym królem. Jego pochodzenie nie przysparzało mu też dużo zwolenników. Herod był pół Żydem, a pół Idumejczykiem. Tak więc Żydzi nie ufali mu, bo, był, bo dla nich nie był Żydem, a Rzymianie nie ufali mu, bo dla nich był tylko Żydem. A więc tak naprawdę nikt mu nie ufał, nikt za nim nie przepadał. Do tego Herod twardą ręką rządził w swoim królestwie i usuwał wszystkich, którzy w jakiś sposób mogli zagrozić jego władaniu, jego pozycji. I właśnie wtedy przybyli mędrcy ze wschodu i zapytali go, gdzie jest ten król? Ktoś, kto może wywrócić ustalony porządek. Więc kiedy dowiedział się o nowym królu, przeraził się, a z nim cała Jerozolima, dlatego że wiedzieli, co to oznacza. Wiedzieli, do czego on jest zdolny. Znali go. Wszędzie, wszędzie węszył spisek i twardą ręką rozprawiał się z tymi, którzy e, próbowali być konkurentami do jego tronu. W obawie przed utratą tronu, od razu, e, kiedy tylko został tym królem, od razu po przejęciu władzy, usunął wszystkich członków dynastii, która wcześniej rządziła Judeą, tak żeby nie było żadnych wątpliwości, kto tu jest następny.
Kazał zamordować kilku swoich synów, a także jedną ze swoich ulubionych żon, Mariannę, bo obawiał się, że spiskuje z jednym z jego synów. A potem zabił jej, jeszcze jej matkę, zabił jej brata i wuja. Cesarz August żartował sobie, że lepiej jest być świnią Heroda niż jego synem. Herod był półżydem i nie jadł wieprzowiny, więc świni by nie zabił. Za to nie miał żadnego problemu, żeby zabijać swoich bliskich. Cesarz August w taki sposób sobie żartował z niego, ale tak naprawdę wszyscy się go, wszyscy się go bali. A więc kiedy Herod dowiedział się o nadejściu nowego władcy, nie był zachwycony i znowu zaczął knuć spisek. I nasz dzisiejszy tekst zaczyna się właśnie od trzynastego wersetu. Ewangelia Mateusza, drugi rozdział, trzynasty, piętnasty werset. Po ich odejściu anioł Pana ukazał się we śnie Józefowi i polecił: wstań, weź dziecko oraz jego matkę i uciekaj do Egiptu. Tam czekaj na dalsze polecenia. Herod bowiem będzie poszukiwał dziecka, aby je zgładzić. Józef zatem wstał, spakował rzeczy dziecka oraz jego matki i pod osłoną nocy wyruszył do Egiptu. Przebywał tam aż do śmierci Heroda, aby się wypełniło to, co zapowiedział Pan przez proroka. Z Egiptu wezwałem mojego syna. Może to być trudne dla nas do przyjęcia, ale okazuje się, że Herod był człowiekiem podobnym do nas, bo my też lubimy być niezależni i sami chcemy decydować o tym, co dla nas dobre. Nie lubimy, gdy ktoś wkracza, wkracza w nasze kompetencje. Chcemy mieć władzę, kontrolę i wpływ na własne życie. Niechętnie godzimy się, że gdy ktoś pojawia się w naszym życiu i wywraca wszystko do góry nogami. Każdy z nas ma w swoim życiu takie sfery, w które ciężko jest nam wpuścić Jezusa i pozwolić, by to On był królem. Boże, masz, masz całe moje życie, ale to, tę część pozostawię dla siebie. Tutaj ja bym chciał mieć kontrolę. Przecież wiesz, że to są dla mnie ważne rzeczy. Chyba też mi się coś należy, przecież oddałem Tobie tak wiele. Herod nie tolerował konkurencji i nie lubił się dzielić swoją władzą. O jego królowanie w jego królestwie było miejsce tylko na jednego władcę. A więc Herod spiskuje, a Józef i Maria pakują swoje rzeczy, pakują Jezusa i uciekają do Egiptu.
A kim był ten nowonarodzony król, który tak mu zagrażał, którego tak się Herod bał? Mateusz, pisząc swoją Ewangelię, przedstawia Jezusa właśnie jako króla, który jest wypełnieniem obietnic i zapowiedzi Starego Testamentu. Nie dziwi więc fakt, że gdy czytamy ten drugi rozdział Ewangelii Mateusza, to znajdujemy tam aż cztery odniesienia do Starego Testamentu, które odsłaniają nam, kim ten król jest. Odsłaniają nam jego tożsamość i charakter. Pierwsze przeczytaliśmy tydzień wcześniej i mówiło o tym, że będzie władcą i przyjdzie na świat w Betlejem. I to właśnie przeraziło tak bardzo Heroda. Drugie odniesienie do Starego Testamentu właśnie przeczytaliśmy. Okazuje się, że Jezus nie przypadkiem znalazł się w Egipcie, ale było to związane ze słowami proroka Ozeasza, który powiedział: z Egiptu wezwałem swojego, wezwałem syna mego. Być może dla nas dzisiaj te słowa nie mają większego znaczenia, ale dla Żydów, którzy czytali ten tekst, to były słowa nadziei. Kiedy Herod zainteresowany jest tylko tworzeniem swojego własnego królestwa, swojej własnej historii, Jezus, ten nowonarodzony król, wkracza w historię świata i odgrywa na nowo historię Izraela. Wiele wieków wcześniej, kiedy w ziemi obiecanej zapanował głód, Jakub wraz z całą swoją rodziną um, uciekają do Egiptu, bo tylko tam była szansa na zdobycie jedzenia, na to, żeby mieć chleb. I przez jakiś czas ten Egipt był dla nich schronieniem, podobnie jak dla Jezusa teraz. Jednak za słowami z Egiptu wezwałem swego syna kryje się ciąg dalszy tej historii. Kiedy to Egipt z miejsca schronienia staje się dla narodu izraelskiego miejscem zniewolenia. Więc kiedy prorok Ozeasz wypowiada te słowa, odnosi się do tych właśnie wydarzeń, gdy Bóg wyprowadził swój lud z niewoli egipskiej. A teraz Mateusz, kiedy opowiada tę historię narodzin Jezusa, nawiązuje właśnie do tamtej historii, by pokazać, że Jezus na nowo odgrywa historię swojego narodu. On rozumie uchodźców, bo sam był uchodźcą. Musiał uciekać do innego kraju, by się schronić. Jednak Jezus nie tylko tam był, aby pokazać, że nas rozumie, ale podobnie jak Izrael stamtąd wyszedł, aby pokazać, to Jezus, aby pokazać, że On przyszedł po to, aby dać ludziom wolność, tak samo wychodzi z Egiptu. Przynosi wolność. Przychodzi, aby dać ludziom wolność, a tej wolności przecież my wszyscy potrzebujemy. Jednak w przeciwieństwie do Izraela, Jezus to syn, który nigdy się od swojego ojca nie odwrócił. Kiedy czytamy tę historię choćby wyjścia z Egiptu, kiedy Bóg wyprowadza swój naród, czy różne inne historie w Starym Testamencie, kiedy Bóg prowadził swój naród, to widzimy ten pewien schemat. Bóg ich uwalnia, ratuje i mówi: bądźcie mi posłuszni, nie odwracajcie się ode mnie, ja będę was błogosławił. Jednak oni zaraz po chwili, po pewnym czasie, za każdym razem odwracali się od swojego króla, odwracali się od Boga. Jednak Jezus w przeciwieństwie do Izraela nigdy tego nie robi. A więc odgrywa historię swojego ludu na nowo, ale lepiej. Tak, to prawda, że podobnie jak Herod lubimy być niezależni i chcemy robić rzeczy po swojemu. Ale w tej naszej niezależności zapędziliśmy się za daleko i staliśmy się niewolnikami swoich własnych grzechów. Jezus przyszedł dać wolność tym, którzy sobie nie radzą z przebaczeniem, ze złością, z nienawiścią, z uprzedzeniami, z uczciwością, z wiernością. I w jakimś momencie uświadamiają sobie, że nie mogą być tym, kim by chcieli. Chcą żyć inaczej, ale nie potrafią, bo grzech stał się ich drugą naturą. Jezus też przyszedł dać wolność od zła, które jest w nas i jest wokół nas. Bo kiedy patrzymy na świat wokół, widzimy, widzimy, co się dzieje. Widzimy niesprawiedliwość, wojny, terrorystów strzelających do ludzi, ludzi, którzy nienawidzą innych przez ich kolor skóry. Świat pełen jest dinozaurów, które górują nad nami, wnosząc strach, ból i niepokój. Nikt nie wie, jak to rozwiązać, a my czujemy się zakładnikami naszych czasów. Jezus jednak obiecał, że pewnego dnia zobaczymy Jego królestwo w całej pełni i świat takim, jakim On chce go widzieć. Bo Jezus jest królem, który przyszedł uwolnić zniewolonych. Jednak ta perspektywa zmian i nowej wolności nie brzmiała dla Heroda atrakcyjnie. A to dlatego, że Herod był człowiekiem podobnym do nas. A my często nie widzimy miejsca dla Boga w swoim życiu. Czasami wydaje nam się, że gdybyśmy tylko mieli pełną kontrolę nad swoją historią, nad swoim życiem i sami moglibyśmy nim kierować, to byłoby ono sto razy prostsze i lepsze.
Herod też tak myślał, dlatego postanowił zrealizować swój plan i pozbyć się Boga. W wersecie szesnastym czytamy: Gdy Herod zorientował się, że mędrcy go zmylili, strasznie się rozgniewał. Następnie wydał rozkaz wymordowania w Betlejem i jego okolicach wszystkich chłopców poniżej drugiego roku życia. Ten wiek ustalił na podstawie rozmowy, którą wcześniej odbył z mędrcami. Biorąc pod uwagę wielkość Betlejem w tamtym czasie, tego dnia zginęło pewnie około trzydzieściorga dzieci. A to dlatego, że Herod postanowił zabić Boga. Ciekawe jest to, że postanowił go zabić, zniszczyć, zanim, zanim nawet go spotkał, zanim go poznał. Znany filozof Nietzsche ogłosił swego czasu, że Bóg umarł. Bóg jest martwy. Bynajmniej nie dlatego, że Bóg naprawdę umarł albo że Nietzsche mógłby Boga zabić, ale dlatego, że nie było dla Boga miejsca w jego życiu i w jego światopoglądzie. Żył tak, jakby Boga nie było i to życie do tego stopnia straciło sens, że sam postanowił je sobie skrócić i odebrać. Jednak ten Bóg, przed którym tak często się bronimy, to Bóg, który jest gotów być z nami w najtrudniejszych momentach naszego życia. Czytamy dalej tak. Tak wypełniły się słowa proroka Jeremiasza. Usłyszano krzyk w Ramie, płacz i wielki lament. Rachela opłakuje swe dzieci. Nie daje się pocieszyć, ponieważ ich już nie ma. Mateusz po raz kolejny odnosi się do Starego Testamentu, do, do czasów niewoli babilońskiej, kiedy wojska babilońskie najechały Izrael. Matkom odbierano ich dzieci, a one patrzyły na ich śmierć. Więc Mateusz, opisując te narodziny Jezusa i cytując proroka Jeremiasza, pokazuje, że, że on nie tylko na nowo odgrywa historię swojego narodu, ale wkroczył na świat, na świat taki, jaki on jest. Z całą jego brutalnością, z całym złem. On przyszedł, aby być z tymi, którzy cierpią. W filmie pod tytułem Między światami opowiedziana została historia małżeństwa, których synek został śmiertelnie potrącony przez samochód, kiedy bawił się przed domem na własnym podwórku. Ich świat runął w gruzach i ciągle nie potrafią poradzić sobie z bólem po stracie dziecka.
Znajomi polecają im grupę wsparcia dla rodziców, którzy mieli podobne doświadczenia. Przyszli po raz pierwszy i słuchają historii jednego małżeństwa, które właśnie przeżywało rocznicę śmierci swojej córeczki. Opowiadają, jak nagle wszystkie te wspomnienia powróciły, a potem przez łzy wykrztusili, że Bóg pewnie musiał ją zabrać, bo potrzebował jeszcze jednego małego aniołka. Ta kobieta, która straciła syna, nie wytrzymała i zapytała, to dlaczego go sobie nie stworzył? Ot tak, przecież jest Bogiem. Zapadła niezręczna cisza. Okazuje się, że są takie chwile, kiedy proste i naiwne odpowiedzi nie wystarczają. Dlatego Bóg ich tutaj nie udziela. Ale kiedy przyszedł na świat, to sam urodził się w brutalnych czasach rzymskiej okupacji i tyranii Heroda, aby rozumieć i aby być z tymi, którzy cierpią. Bo Jezus jest królem, który przyszedł przynieść pocieszenie. Pokrzepiające jest to, że ci, którzy zadają cierpienie, ból i śmierć, nie są wieczni, a królestwo Jezusa nigdy się nie skończy. Ludwik czternasty, zwanym Królem Słońce, umarł w tysiąc siedemset piętnastym roku. Nabożeństwo pogrzebowe odbyło się w jednej z paryskich katedr. Zgodnie z jego osobistym poleceniem cały kościół pogrążony był w ciemnościach, a rozświetlała go jedynie jedna świeca umieszczona nad złotą trumną. Cały ten pogrzeb miał pokazać, jak wielkim władcą był Ludwik czternasty. Kazanie wygłosił sam biskup Jean-Baptiste Massillon, jednak gdy skończył, zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Zdmuchnął jedyną świecę i w zupełnych ciemnościach ogłosił: tylko jeden Bóg jest naprawdę wielki. Choć Herod kurczowo trzymał Już dalej opowiada swoją historię, gdzie czytamy: gdy Herod umarł, anioł Pana znów ukazał się we śnie przebywającemu w Egipcie Józefowi. Wstań, polecił mu. Weź dziecko oraz jego matkę i wracaj do ziemi izraelskiej. Ci, którzy czyhali na życie tego dziecka, już nie żyją. Józef spakował więc rzeczy dziecka oraz jego matki i ruszył w drogę powrotną. Jednak zaniepokoiła go wieść, że w Judei jako następca Heroda panuje jego syn Archelaos. To go zniechęciło do udania się w tamte strony. Ostrzeżony we śnie odszedł w okolice Galilei, gdzie osiedlił się w Nazarecie. W ten sposób wypełniły się zapowiedzi proroków, że Jezus będzie nazwany Nazaretańczykiem. Herod umarł, a, Jezu, a Józef wraz, e, wraz z rodziną mogli wrócić na tereny Izraela, choć już nie do Betlejem, bo to mogło być wtedy zbyt ryzykowne. Wybrali więc mało znaczące miasteczko Nazaret w Galilei. Nazaret tak naprawdę to była gdzieś zabita dechami dziura na dalekiej prowincji. W tamtych czasach e, mówiło się, czy może być coś dobrego z Nazaretu? Takie zupełnie zapomniane, wyśmiewane miejsce na końcu świata. Ale nawet w wyborze takiego miejsca nie było przypadku ani pomyłki. Bo nawet to, że Jezus w takim miejscu się wychował, pokazało, że dla Niego żadne miejsce i żaden człowiek nie jest zbyt mało ważny. I dlatego Mateusz też wspomina o prorokach, którzy zapowiadali, że będzie nazwany Nazaretańczykiem. Nigdzie w Starym Testamencie tak naprawdę nie znajdziemy bezpośredniego proroctwa, które w jakiś sposób chociaż wymienia nazwę tego miasta. Dlatego też po raz pierwszy, gdybyśmy się przyjrzeli, Mateusz nie cytuje tu konkretnych słów, ani nie przywołuje konkretnego imienia proroka, ale odnosi się do proroctw, które mówiły, że Mesjasz będzie wzgardzony i odrzucony przez ludzi. Tak jak ci, którzy mieszkali w Nazaret w tamtych czasach. A więc nawet miasto, w którym się wychował, było wypełnieniem tych proroctw. Bo Jezus sam, odrzucony, przyszedł upomnieć się o zapomnianych. Czasami jednak czujemy się tak bardzo zapomniani, tak bardzo zrozpaczeni. Wydaje nam się, że jesteśmy w miejscu, w którym nawet Bóg nas nie widzi.
Jak to jest żyć w takim miejscu, doskonale wiedział pastor Laszlo Tox, mieszkający w Rumunii w czasach reżimu Nicolae Ceaușescu. Kiedy zbliżały się kolejne święta Bożego Narodzenia, Laszlo Tox zastanawiał się, z jakiego tekstu wygłosić świąteczne kazanie. I wbrew temu, co sugerował zdrowy rozsądek, postanowił, że będzie mówić właśnie o Herodzie i o rzezi niemowląt. Jego osobisty sprzeciw wobec reżimu był impulsem dla ludzi do publicznych demonstracji i modlitw, które skończyły się masakrą dokonaną przez władze w Rumunii. Czuł jednak, że właśnie ta historia będzie najbliższa jego, dla jego słuchaczy, którzy musieli żyć pod panowaniem współczesnego Heroda. Jednak kiedy nadszedł dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, a więc dzień, kiedy miał wygłosić swoje świąteczne kazanie, w całym kraju zaczęły bić dzwony i wszędzie rozeszła się wiadomość, że dyktator został aresztowany. Kolejny Herod upadł. Kolejny dinozaur został pokonany. A Jezus dalej jest królem, który zmienia serca ludzi. I przyjdzie dzień, kiedy wszystkie dinozaury wyginą, kiedy każdy Herod upadnie, a Jezus powróci i zwycięży wszelkie zło już na wieki. To ciekawe, że król, że ten król, którego Herod chciał zabić, to król, którego paradoksalnie najbardziej potrzebował. Bo on przyszedł na świat skażony grzechem, doświadczył zła i bólu, aby zrozumieć i pocieszyć zasmuconych, odnaleźć zapomnianych, aż w końcu uwolnić nas od zła w nas i od zła wokół nas. Ten król, którego Herod chciał zabić, to jedyny król, który mógł go ocalić. To jedyny król, który zrobił wszystko, żeby ocalić ciebie i mnie. Jezus to jedyny król, którego potrzebujesz, bo zrobił wszystko, żeby cię zrozumieć, odnaleźć i ocalić.